Doskonale. W nowej doniczce godnie przywitasz dzisiaj naszych uczniów, Geraldine.
Krik, krok.
Hej! Fajny kaktus, Mike.
O, dzięki! To Pachycereus pringlei, gatunek meksykański z...
Cztery, trzy, dwa, jeden, tak! Jestem na czas! Ha, czyli wygrałem zakład, siora!
No...
Gratki, ale o czymś zapomniałeś.
Mm. O nie! Nasze zajęcia z fotosyntezy! Eee. Eee. Roślina, zielsko, e, gdzie tu coś rośnie? A, już wiem! E, nie ma opcji. Halo?
Cześć, skarbie. Chciałam się upewnić, że... E, Jay, przekręć projektor kapkę w prawo. E, że pamiętałeś, żeby spakować roślinę.
Aha, tak, pewka, <laughs> totalnie.
Doskonale. Profesor Pascal na pewno będzie zachwycony, a ty choć raz dostaniesz dobrą ocenę. <laughs>
E, e.
Uhu, niesamowity okaz, Rajat. Nigdy dotąd nie widziałem hybrydy szarłatu z bliska. Dostajesz szóstkę z plusem.
O tak! A ja na bank obleję zadanie, jak zwykle. He?
Serio chcesz ukraść kwiat profesora Pascala do swojej prezentacji?
E, wyluzuj, on i tak nie zauważy. Nawet w okularach.
O, cóż to za piękna roślina, Drake.
To wciąż kradzież.
E, bardziej pożyczka bez pytania.
Przestań, Andy, to nie jest spoko.
E, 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 e.
Geraldine? A co ty robisz na podłodze? Kochani, byle spokojnie do wyjścia ewakuacyjnego.
Uff, ten duch uratował mi średnią. <clears throat> Naprzód, Ghostforce! Furia! Czas! Ghost Force!